Elo, elo trzy dwa zero, dzisiaj widzowie jesteśmy w Fortnite i sorry, że nie było tak długo odcinków, ale jakoś nie chciało mi się tych odcinków nagrywać i w ogóle rok szkolny, więc jak tam w ogóle po szkole możecie pisać w komentarzach i zostawcie lajka, suba, wbijmy te cztery K, bo już naprawdę jest długo czekam. No więc dzisiaj będziemy robić zadania Dooma, bo dzisiaj była aktualizacja, która ważyła u mnie pięć giga, możecie nawet napisać, ile u was ważyła. No i tutaj będziemy robić te zadania. Strona pierwsza. Jakiś live nawet wpadnie, jak nie będzie mi się chciało za bardzo. No i zo, z, też są zadania akcji Restart. Można było tam zdobyć jakieś trzy jeszcze rzeczy. Trzeba po prostu mieć takiego znajomego uprawnionego, przyjąć go, później z nim grać i zdobywać P D i się to zalicza jako punkty i się dostaje to. Właśnie później w sklepie są te same przedmioty, na przykład z pakietu jakiegoś i po prostu pakiet możesz, mo, możesz mieć tańszy, możecie mieć tańszy o, o kilka tamten. O, możecie mieć po prostu te, te tańszy pakiet. Jak ja zebrałem z tego, z, z jakiejś akcji Restart, to udało mi się nawet za dwieście faldolców kupić tę renegatkę lawową. I było opłacalne, bo kosztowała dwieście faldolców, dlatego że już z kawałek zestawu miałem. Sam w ogóle nie wiem, co się z tym Galactusem dzieje, ale chyba nic z tego, co widzę. Z komina dalej ten dym idzie. Bo chyba nawet... Nie wiem nawet, chyba nawet bardziej idzie. I tam nawet jakieś... E, tam nawet nad tym zamkiem Dooma jest jakiś dym nad tym. To na bank z tego pewnie, z tego komina, bo tam się tak dymi, kurde, że na popiołu pewnie. Ja się dziwię, że jeszcze te chmury nie są takie zanieczyszczone. Tam coś w ogóle jest. Nie wiem, co tam jest. O, widzicie tam? O, tam tak po prawej. A, to chyba było. Będziemy robić dzisiaj widzowie zadania Dooma i będziemy się fajnie bawić przy tym. O ile, o, o ile mnie coś nie zabije. Ja, ej, ale skąd się ten Galactus wziął tutaj, ciekawe? Po takim drugim ten oczekiwaniu. Ho, słyszę lotnie. Jeszcze broni nie mam. Świetnie.
Mi się nawet już... Pa, pa, cięć już mi się w ogóle nie chce, widzowie, robić, więc... Się. Zrobiłem coś już. Aha. Gdzie ja jestem? Dobra, ogarnięte. Wypijmy to. Pijanemu się, kurde, weź. Jakiego od ognia ciekawe. Upuść arsenał, patrzcie! Jakie łatwe, kurde. Nie wiem, kto te zadania nawet wymyślił, szczerze. Arsenał albo jakieś inne rzeczy. No to czekaj, znajdzie się. O, patrzcie, jakaś nowa skrzynka. O, Duma to jest. Uuu. Kurde. I nawet dobre itemy z tego wypadają. Mnie ku strażnicy zaatakowali, ale strażnicy mnie dlatego zaatakowali, że skrzynkę otworzyłem, czy tak o po prostu? Mi się wydaje, że skrzynkę otworzyłem dlatego. Bo to są pewnie... Bo to są pewnie te... Te strażnicy Duma. Kurde, dedać, dedać, kurde, w ogóle wy jakie bronie macie? E, szare. No co się można spodziewać? A nie, różne macie. No to wy to jakieś szare macie. No i nawet dobrze, bo to na... Ej, w ogóle mi się same kurde zadania robią. Traf skały lub budowlę z kamienia. Ale jak z kamienia? Że mam stanąć na kamieniu i ten? Będzie mi się to rozwalało? O, czy zaliczało? Czekaj. Stańmy na przykład tutaj. Z kamienia. No jak z kamienia? O co im chodzi? To nie wiem, kurde. A, no ale tu mi pisze traf. Czekaj.
Tam jest jakiś... A! Tak, po prostu muszę stanąć na kamieniu i wtedy. Po prostu muszę strzelać. O, ze, z... Naj, najlepiej się to zadanie robi z tego, z karabinu albo z, z S M G. Bo wtedy można spamić. I po prostu muszę na, musiałam na kamień stanąć i z kamienia strzelać. Ej, te zadania są prostsze niż myślałem. Jednak odcinek chyba nie będzie taki długi. Bo już szósta minuta odcinka, już trzy zadania mam. Jeszcze muszę z drugiej strony robić. Nie, z drugiej strony nie będę musiał. Już mogę z, po, za odcinkiem zrobić. Ale naj, najważniejsze, żeby to zrobić z tego. Z pierwszej strony. Dobra, bierzemy. Idzie, uciekamy już stąd. Jak słyszycie u mnie, widzowie, jakiś wiatrak czy jakieś dziwne dźwięki, to się nie dziwcie, bo to jest wi- mój wiatrak. E, nawet testowałem i chyba nie, nie było słyszane, więc nie będzie wam to chyba przeszkadzać raczej. Idziemy sobie. Nie no, ta... Szampan jest najlepszy. Normalnie. Tu się coś w ogóle podziało? Nie. E, dobra. Czekajcie, bo kurde... Z tego komina się dymi jeszcze bardziej. Oho, biją się. Ten typek mnie widział, czy mi się wydawało? Patrzcie, tam typek jest. O, przy moście teraz jest. Na moście. Kurde, chować. Pa, jak se macy kurt zbiera. Ej, ja... Dobra, nie, nie idzie w moim kierunku chyba.
O kurde, ale taki tu... O, kojojoj. O, jeszcze to! I teraz myk, opuszczamy. No i zrobione. Z- Ale to są łatwe zadania. Ja, ja, ja miałem jakieś zadania, aby ten kuc, znaczy opuścić jakiś arsenał. I co, już mam Dooma? A nie. Ale jak przetrwać obrażenia z ognia? Za, za przeciwniku obrażenia z odległości ponad czterdzieści cztery metrów. To mogłem tego typa tam dojechać i by mi się zaliczyło. Tylko tu muszę dwieście H P zadać. To gdyby taki typek na przykład miał z dwieście osłony, no to bym go ten zjechał. Tam jakiś boks widzę jest. Spancerny nawet i to podejrzane dość, że pancerny. Się zaklepał ktoś tam pewnie. Się, to, się trochę tak inaczej czuję. O, tam jakieś itemki są, widzę. Uuu! I patrzcie, mam jakieś pazury czarnej pantery Shuri. Tej z karnetu. Właśnie to z, to, to coś tam czytałem i coś było w wiadomościach. Czekaj. Patrzcie. I tak mogę wymachać. Tym można... A i może tak biegać. O, słyszę jakieś płynięcie. Oj, oj, oj. Typek, typek. Ej, już miałem to zadanie, kurwa. Dobra. Ja nie byłem czterysta czterdzieści cztery metrów nie byłem. Niego nie no. Tym... No jeszcze, o, no to elegancja, kurczę, arsenał mamy. Nie no, to jest rewelacyjny odcinek. Nie co rzecz pazury. A pazurami nie będę grał. Na razie, arsenał wolę. I ja przyszłem chyba w to samo miejsce, gdzie byłem. Nie, chyba nie. Się kurde. Kurde, jetpack mi się kończy. No, jeszcze tarcza na dodatek, kurde, mamy wszystko. Czy... Przypadkiem ja auto nie słyszałem?
Kurde, medalion mamy tutaj. O tutaj. Jest jeden medalion. Tu jest drugi. Kurde. Moglibyśmy pójść o tutaj na przykład. Albo tutaj gdzieś. Tak, tak na szybko. Tylko z obniżeniem. Obniżyć. O kur, słyszę auto. Tu jest typek. Koina! Ucieczka! Ja właśnie spotkam tego samego typa, co tam był. Czyli tego typka, który zbierał macy. Ciekawe czy co? Kurde, buduje się tu do mnie. Atakować! Kur, jaki spocuch, kurde. Jo! Zabiłem spocucha! Nie. To niemożliwe. Zabiłem spocucha. Przy to jest mój sukces, kurna. Jeszcze sześć spleszy miał, kurde, nie no. Jesteśmy w niebie, jeszcze sześć spleszy, kurde, miał. Nie no, typie. Co ty jeszcze tutaj masz? Tyle? Aha. Szybko, musimy z tego jeziora wyjść, bo tutaj można się ujawnić szybko. O nie, drugi typek. O nie, tu typek jakiś spadł. Tesli. E, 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 ja w ogóle co się stało z tą? Z rafinerią, bo ja tam coś widzę. Się tam... Się tam coś jest, widzicie? Patrz, oni chyba odbudowują tą rafinerię. Kurde! Energii nie mam w tym jetpacku głupim. Niech mi się ta energia odnowi. Chyba sobie zadanie ogarnę. Kurde, typie. Drugi tu jeszcze gdzieś jest? Kurna, na jetpacku jeszcze! Emma Frost. Normalnie.
Kurde, w plecy mam. Tutaj jakiś typek. Ucieczka! No, ja, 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 ja mam takiego już zeza. Jeszcze dostałem. Spidalaj, typie, spidalaj. Kur... dostałem. No, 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 nie wiem skąd. Ucieczka! Chowaj się, chowaj się. Szybko. Przeładowuj bronię. szesnaście minut, dobra. Kurde, tu medalion idzie. Na, na najgórze, dobra. Muszę stać w miejscu. Nie mogę się ruszać. Tutaj, kurde, ja jestem przy medalionie. Kurde. Jeszcze jest jakiś medalion? Kurna, oznaczył mnie. Tu jeszcze drugi jest. Ale on, ale oni mnie oznaczyli, bo jestem zaznaczony. Bo ktoś ma, kurde, medalion tego. Oho! Dobra, nie. Uciekam. Ja się w ogóle nauczyłem o ta, takiego triku, że można tak prędzej, tylko mi się nie udaje ten trik bardzo. No jeszcze energia się kończy, kurde. Tak, oni odbudowują tą rafinerię, patrzcie. Oni odbudowują, tutaj jest nawet jakiś dźwig, kurde. Tak, oni odbudowują tą rafinerię. Patrzcie, oni odbudowują tu. W środku w ogóle za, zaczyna, tutaj w środku nie, nie pracuje nic, jedynie tutaj wentylator. Skrzynka. Dobra, ma, ma, mamy potkę przynajmniej. Kojna! Kurde, zo, zo, zostawiłem ten jetpack tam na górze, piłem sobie potkę. Zostawiłem jetpack. Znaczy nie jetpack, tylko ten arsenał. Jezu. No i, no i już mi się wbija. Nawet nie wiem już skąd. Kurde. Arsenał zostawiłem, nie wiem, czy on mi go zabrał.
Sprawdzę. No tak, zabrał mi. O, tutaj był arsenał. O, tutaj dokładnie. Tu leżał sobie arsenał, bo go zostawiłem i go typ wziął, kurna. I sobie jeszcze poleciał tam, kurna, skubaniec. Ja cię. O kurde. Tutaj bym przynajmniej doleciał, kurde. Energia się wyczerpała. O, kaktus. Bo se tyrolko tam polecę. To jest tyrolka. Bandaż, bandaż, bandaż. Leczymy się. Kurde! Strefy nie mamy. Trzeba uciekać, trzeba uciekać! Trzeba uciekać! Jezu, gdybym nie aktywował te jetpacka, to bym kurde się wywalił. Oho, medalion. Bo tu jest ten jakiś typek. Emma Frost. Strefy kurde nie mam. Idź, idź, szybciej! Szybciej, idź, idź! Kurde. Szybko na wojownicze włości, szybko. Do krzaka. Dobra, apteczka. Szybko. Chlej tą apteczkę. Bandaże se też wezmę. O Jezu. Strefę mamy tutaj. Ale akurat tutaj mam krzaka, jestem z tym bezpieczny. Zostałem osta- ostatnim typem. I ja nawet wiem, gdzie on jest, on tutaj. Szybko potka, szybka. Bandaże będą bardzo potrzebne teraz. Jetpack mi wypadł.
Jo! Zauważył mnie! On ma tego, ma moc tego, ma rękawice Dooma. No i oznaczył se mnie, super. Uciekać! Kajda! Kujna. Gdzie on jest? Gdzie on jest? Gdzie on jest? Tu jest. Jo! Gdzie on jest? Tutaj! Kajda! Kajda! Gin, diable! Kujna, no! Ja ci kręcę, jak Kejcik wygrywa w tej grze. A, wywalaj mi z koronami. Ach. Dobra, widzowie. Kurde, o Jezus Maria. Ile tego? Dobra, za zakładamy wszystko. Myk, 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 myk. Myk, myk, myk i myk. Jezu, ile ja mam rzeczy. Ja już całego Dooma odebrałem. Ja już mam Dooma, kurwa. Dobra. Widzowie, to by było na tyle. Już odcinek jest bardzo długi przez mojego rage'a i granie. Ach, dobra, widzowie. To by było na tyle. Zostawcie lajka, wbijcie mi te cztery K. Naprawdę. Teraz będą odstępy między odcinkami. Więc naprawdę, wbijcie mi te cztery K. Będę szczęśliwy i narka. Widzimy się w następnych e, odcinkach. Now.